dwadzieścia godzin temu wrzucałem Instagram Stories, w którym poruszyłem temat tego, że ludzie mówią, że reklamy na obserwujących nie działają. I w tym filmie pokażę Ci i udowodnię Ci, że te reklamy działają bardzo dobrze i są zyskowne, a po drugie zobaczysz, jak możesz zrobić to samo i sprawić, że Twoje reklamy zaczną po prostu działać dobrze. Więc jak widzisz, tutaj mamy wstawioną relację, wstawione Instagram Stories dwadzieścia godzin temu, gdzie poruszyłem właśnie ten temat. Reklamy na obserwujących nie działają. I następnie, żeby udowodnić ludziom, moim potencjalnym klientom, których mam na Instagramie i tak naprawdę Tobie, bo oglądasz ten film, że te reklamy naprawdę mogą dobrze działać, jeśli zrobimy wszystkie kroki dobrze. Więc zobacz, wtorek, trzy dni temu, tak samo w tym tygodniu, dostałem follow od pewnej osoby, następnie ta osoba napisała do mnie wiadomość jako pierwsza, czyli jest to inbound D M. Daj znać, jak to wygląda, jak działa model i ile pracy tygodniowo będzie mnie to kosztować. Następnie przeprowadziliśmy konwersację w D M i umówiliśmy rozmowę. Dwie godziny później odbyliśmy tą rozmowę, dokładnie o czternastej i podczas tej rozmowy dopięliśmy deala na szesnaście tysięcy złotych, z czego osiem tysięcy to był cash collected, czyli to już to są pieniądze zaksięgowane na koncie. Czyli zobacz, czas pomiędzy pierwszym kontaktem a sprzedażą to jest dwie godziny. Dwie godziny pomiędzy tym, że osoba zobaczyła mnie z reklamy, dała mi follow, następnie napisała do mnie, umówiliśmy rozmowę i dopięliśmy deala. Dwie godziny. I w tym filmie pokażę Ci dokładnie, jak zrobić to samo, żeby Twoje reklamy były na tyle dobre, żeby sprowadzały na tyle kwalifikowane leady, żebyś mógł generować podobne wyniki. Tak jak widzisz tutaj, tak samo. Dokładnie to jest ta, to jest ta sama reklama. Koszt za follow pięć złotych. siedemdziesiąt trzy procent kwalifikowanych followersów dokładnie z tej reklamy. Ad spend czterysta cztery złote i Instagram follow osiemdziesiąt, czyli licząc prosta matematyka pięć złotych za follow. Nie, nie mam pytań. I teraz w tym filmie właśnie pokażę Ci wszystko. Od momentu tak naprawdę tworzenia reklam profilowych, zrozumienia I C P, zrobienia mapy reklamy, struktury, skryptowania, ustawiania kampanii, startu kampanii i skalowania tych reklam, po tak naprawdę każdy element, który musisz mieć u siebie w swoich reklamach, żeby one dobrze działały, bardzo dobrze. Więc zaczniemy sobie od tego, czym są w ogóle reklamy profilowe, żebyś to zrozumiał. Reklamy profilowe, inaczej follower adsy, to reklamy, które kierujemy bezpośrednio na nasz profil na Instagramie. I znając odpowiednie frameworki psychologiczne, możemy uzyskać tani rezultat w postaci kliknięcia i obserwacji. I teraz są trzy główne reklamy, których używamy, tak naprawdę trzy główne struktury reklam, które mają ten sam cel, ale uzyskujemy go w inny sposób. To jest reklama napędzana działaniem, reklama problem rozwiązanie i reklama budująca wiarygodność. I dokładnie tutaj pokażę Ci, czym się różnią dane reklamy, te struktury reklam Od siebie, jak możesz wykorzystać to właśnie w swoim biznesie i zrobić podobne wyniki, generować właśnie takie rezultaty. Bo jak widzisz, to nie tylko chodzi o to, żeby zdobywać followersów. Chodzi o to, że dostajesz inboundowe D M-y do siebie, czyli osoby z reklam nie tylko cię obserwują, ale piszą do ciebie jako pierwsze, jeśli wszystko dobrze jest ustawione. Tak samo tutaj. Bardzo kwalifikowana osoba napisała tak, tak konkretną wiadomość jako pierwsza. I to samo tutaj. Osoby, które tak naprawdę już są wstępnie przekonane do zakupu i od razu pytają o ofertę. Cześć, zainteresowała mnie współpraca z Tobą, jesteś w stanie mi podać widełki cenowe? Będę wdzięczny. O co chodzi w ogóle z zrozumieniem I C P? Musisz zrozumieć przed w ogóle tworzeniem reklam faktycznie do kogo chcesz uderzać, kim, kim jest ten Twój idealny klient, ile ma lat, jaka to jest płeć, czy to jest facet, czy to jest, e, czy to jest kobieta, jaki ma problem, co chce osiągnąć, co robi w ciągu dnia, jakim językiem się posługuje. Dużo ludzi skraca to i, i nie, nie zna tak naprawdę wszystkich szczegółów i przez to ich reklamy działają po prostu gorzej niż mogłyby działać, więc musisz naprawdę zrozumieć swój profil danego klienta i to zmapować. Następnie mamy strukturę i do tego zaraz przejdziemy, ale chciałem jeszcze poruszyć to i pokazać Ci, dlaczego te reklamy są tak efektywne. Jest wiele reklam, których możesz używać, jest naprawdę dużo strategii. Są reklamy na V S L, są reklamy na webinar, są klasyczne lead formy, czyli reklamy na formularz, gdzie później obdzwaniamy te kontakty. Jest naprawdę dużo rzeczy, które możesz robić. I teraz chciałem Ci pokazać i powiedzieć tak naprawdę, dlaczego te reklamy, reklamy profilowe są tak efektywne. Ponieważ w odróżnieniu od tych reklam, które Ci przed chwilą wymieniłem, reklamy profilowe pozyskują jakościowy ruch tanim kosztem. Przeciętny koszt za leada z reklam na V S L to około dwadzieścia do trzydziestu złotych. Przy czym reklamy na Instagramie to średnio dwa do ośmiu złotych. I dlaczego tak się dzieje? Ponieważ zobacz, robiąc klasyczną reklamę, czyli mamy właśnie ad, kierującą na landing page z filmem, czyli mamy film, czyli tak naprawdę to jest V S L funnel i kalendarzem, te reklamy są bardzo direct, są bardzo bezpośrednie i ludzie wiedzą, że będziesz chciał coś im sprzedać. Nie dajesz żadnej wartości tak naprawdę. Jedyną wartością tutaj jest ten film, który i tak, jeśli masz szczególnie, e, twoim idealnym klientem są osoby, które po prostu ogarniają to, to wiedzą, że chcesz im coś sprzedać i tak to działa. I dlatego ten koszt za leada jest o wiele wyższy niż koszt, na, niż koszt za follow właśnie i też to jest lead na Instagramie. Dlaczego? Ponieważ głównie te reklamy dają wartość. Te osoby przychodzą na Twój profil, bo tam jest bardzo dużo wartości, które mogą konsumować za darmo. Więc to jest główny powód właśnie tego. I jeśli zrozumiesz, jak tworzyć przekaz uderzający w dokładną sytuację Twojego I C P bez tarcia, Twoje reklamy staną się zyskowne. Przejdźmy sobie do konkretów, czyli tego pierwszego punktu, zrozumienie I C P. Kto, czyli kim jest w ogóle ta osoba, do której chcemy dotrzeć, dowód i problem, jaki ma. Jeśli chodzi o unikalny mechanizm, to jest to po prostu rzecz, którą ty robisz inaczej. Zobacz, jakby ja też mam konkurentów na rynku. My specjalizujemy się w wprowadzaniu właśnie tego lejka, lejka profilowego, reklam profilowych, całego ekosystemu i zamienianiu Instagrama klientów tak naprawdę w cały funnel, w całą maszynę do generowania leadów, konwertowania ich sprzedaży. I jest dużo konkurentów, którzy robią inne rzeczy, ale ten końcowy cel jest bardzo podobny, czyli zwiększenie sprzedaży, generowanie rozmów sprzedażowych. Więc musisz mieć jakiś unikalny mechanizm i to jest najczęściej właśnie nazwa zjawiska, zasady błędu, które inni pomijają. I teraz następnie kto, czyli kim jest osoba, do której chcesz dotrzeć, jakim językiem operuje. To też jest bardzo ważne, ludzie o tym zapominają. Jeśli kierujemy swoje reklamy do osób, które są w wieku dwudziestu do trzydziestu lat, to nie możemy mówić korpo językiem, bo to nie będzie do nich trafiać. Trzeba zrozumieć bardzo mocno i bardzo wgłębić się w swojego idealnego klienta. Następnie mamy problem, czyli to jest widoczny problem tej osoby i również objawy problemu i konsekwencja nierozwiązania go. Następnie dowód, czyli dlaczego mam Ci wierzyć. Liczby, case studies, wyniki klientów. I teraz struktura reklam, tak naprawdę jest ich trzy i mamy reklamy napędzane działaniem, reklamy problem rozwiązanie i reklamy budujące wiarygodność. I ta pierwsza reklama napędzana działaniem skupia się na tym, żeby dać darmową wartość tej osobie, tak naprawdę, żeby ta osoba odebrała tą darmową wartość. Czyli to jest reklama pod lead magnet i call to action paradoksalnie nawet nie jest pod tytułem zaobserwuj mój profil. I mimo to te reklamy działają bardzo, bardzo dobrze, ponieważ jeśli Twój profil jest bardzo dobrze zoptymalizowany i wzbudza zaufanie, pokazuje autorytet, pokazuje wyniki klientów, to te osoby tak czy siak wchodzą na Twój profil, bo klikają w tą reklamę i widzą Twój profil. Więc jeśli tam jest wartość, to zostawiam follow. Tutaj mamy przykładową reklamę, której użyłem. Jest hook, czyli te pierwsze trzy sekundy, lejk instagramowy, śledzenie liczb, D M setting. Następnie budowanie autorytetu. Ten proces wygenerował trzydzieści tysięcy złotych sprzedaży dla mojego klienta Michała w pierwsze trzydzieści dni z nową ofertą konsultingową. Następnie mamy rozwiązanie i call to action. Czyli zobacz, nie ma call to action do obserwacji, tylko jest skomentuj słowo kluczowe trzydzieści ka, a wyślę Ci film, w którym dokładnie wyjaśniam cały proces, który wygenerował trzydzieści tysięcy sprzedaży w pierwszym miesiącu dla mojego klienta Michała. Więc to jest pierwszy typ reklamy i bardzo mało osób używa tej struktury, ponieważ myślą, że reklama na obserwację musi mieć call to action do obserwacji. Zauważyłem to, że szczególnie w takich bardziej nasyconych niszach musimy zmniejszyć tarcie jak najmocniej, żeby te osoby dosłownie nie miały poczucia tego, że coś im każemy, że każemy nas im za-, zaobserwować nasz profil. Musimy reklamy tworzyć z jak najmniejszym tarciem i dawać jak największą wartość i wtedy działa to najlepiej.
Więc dlatego właśnie używamy tej struktury. Następnie jest reklama problem rozwiązania, czyli stricte reklama nakierunkowana na to, żeby wejść bardzo mocno w ten pain klienta. Dlatego określaliśmy sobie to, między innymi jaki ma problem, żeby użyć tego teraz w naszych reklamach. Czyli zobacz, punkty bólowe. Zbudowałeś Instagram, robisz content, być może nawet kupiłeś drogi kurs biznesowy i zauważ, jak wchodzimy w ten problem klienta, w jego sytuację. To nie jest coś takiego, jak robi większość osób, gdzie jeśli jesteś trenerem online i masz problem z pozyskiwaniem klientów, to X, Y, Z. Twój potencjalny klient widział to już setki razy, jak nie tysiące razy, więc jak będzie miał telefon i będzie scrollował i zobaczy Twoją reklamę i pierwsze słowo to jest jeśli jesteś, to najchętniej by wziął telefon i rzucił po prostu o ścianę. Więc jak możemy inaczej nazwać właśnie to, że jeśli jesteś trenerem, czy tam coachem, agencją i masz problem z A B C D? Możemy wejść stricte w to, jak wygląda ich codzienność, co robią, w jakich są sytuacjach. Zobacz, zbudowałeś Instagram, robisz content, być może nawet kupiłeś jakiś drogi kurs biznesowy, ale teraz musisz odpisywać tym wszystkim ludziom w D M i umawiać ich ręcznie na rozmowy. I to trafia bardzo mocno do mojego I C P, do ludzi, którzy zbudowali Instagram, robią content, też byli na przykład już po niejednym mentoringu i nie byli pewnie zadowoleni, bo dalej mają, mają ten problem. Idziemy dalej, tak samo w ten pain, muszą odpisywać tym wszystkim ludziom w D M, bla, bla, bla. Następnie mamy konsekwencje. Potem mamy rozwiązanie, case studies i call to action. Tutaj call to action jest już, można powiedzieć, klasyczne, czyli zostaw mi follow i sprawdź moje treści. I ostatnia reklama to jest reklama budująca wiarygodność. W tej reklamie przede wszystkim to, co chcemy zrobić, nie mówić tego, nie budować tej swojej wiarygodności, że nie wiem, pomogłem mojemu klientowi A B C T zrobić sto tysięcy miesięcznie, trzydzieści tysięcy miesięcznie w dwa miesiące, w trzydzieści dni, czyli nie chcemy tego mówić jako my. Tylko chcemy w najlepszym wypadku właśnie zrobić reklamę, w której to klient właśnie mówi te rzeczy. Tak jak było w tym przypadku. To była dokładnie ta reklama.
Powiedzmy takiego miesiąca, pięciu tygodni, gdzie podsumowując klientów, którzy przyszli, a nie, że domknięcia w tym czasie, to powiedział, że to było w okolicach takich stu tysięcy.
Czyli zobacz, w tej reklamie to właśnie klient powiedział, że domknęliśmy klientów na sto tysięcy. To on to powiedział i to ma o wiele większą moc. Następnie idziemy do skryptowania reklamy. Na początku mamy hook. Odpalasz reklamę na obserwację, po trzech dniach masz kilkanaście nowych osób i minus na koncie. Czyli tak samo jak było w tym przypadku, nie idziemy w to, że jeśli jesteś A B C D, masz problem z X, Y, Z, tylko uderzamy w ich obecną sytuację. Znowu zobacz, odpalasz reklamę na obserwację. To jest to, co oni robią. Następnie idziemy bezpośrednio w problem, czyli kolejne faktury z Mety, a ty siedzisz przed Ads Managerem i zastanawiasz się, co jest nie tak. Bardzo mocny pain tych ludzi. Jeśli będziesz wiedział dokładnie, co oni robią, to będziesz mógł właśnie tego użyć. Następnie jest agitacja, Najgorsze jest to, że nie wiesz, co jest nie tak. Czy kreacja, czy grupa docelowa, czy sam profil. Insight, czyli problem, problem to nie jest A B C D, tylko problemem jest X, Y, Z. To, o czym oni myśleli, to jakby to, to, to nie jest problem, w tym nie ma problemu. Tylko prawdziwy problem to jest Y. Więc mógłbym tutaj powiedzieć, problemem nie jest to, że chodzisz na siłownię. Problemem jest to, że nie trzymasz się diety. Następnie mamy mechanizm. Po wygenerowaniu ponad trzy miliony złotych dla naszych klientów znalazłem sposób A B C D, który pozwala Dream Outcome. Następnie mamy dowód i nie bez powodu dajemy dowód po tym mechanizmie. Bo jeśli mówimy o naszym sposobie, to ludzie mogą mieć takie, kurde, jakby to jest marketingowe, to może nie działać. E, jakby nie ma potwierdzenia tego. Więc chcemy od razu potwierdzić to, że ten nasz sposób po prostu działa. E, więc dajemy case studies i na końcu call to action, zaobserwuj profil. Więc to jest struktura, której możesz wykorzystać oczywiście w tym materiale i w tym wideo i ogólnie na całym YouTubie. Nie, nie mogę dać Ci całej wiedzy, ponieważ e, byłoby to nie fair w stosunku do naszych klientów i naprawdę to jest ułamek tego, co, e, co znajduje się u nas w naszej wewnętrznej pracy z klientami i też w naszym programie na, na Skoolu, w naszych materiałach. Więc jeśli chciałbyś z nami spracować jeden na jeden, mieć dostęp do całej wiedzy, a nie tylko jakieś pięć do dziesięciu procent, to pod tym nagraniem, pod tym filmiem masz link do Calendly, do kalendarza, umów się na konsultację i zobaczymy po prostu, czy to, co my robimy, jest dla Ciebie, czy kwalifikujesz się do współpracy. Ale wracając. Po skryptowaniu mamy ustawienie kampanii. Cel na ruch, wybieramy sobie ręczne tworzenie kampanii. Zawsze wybieramy to ręczne tworzenie kampanii, ponieważ chcemy mieć pełną kontrolę nad tym, między innymi gdzie te pieniądze idą, gdzie ta reklama jest wyświetlana, et cetera, et cetera. Więc to jest początkowa faza. Następnie jest ustawienie pozycji zestawu reklam. Tutaj wybieramy sobie konwersję Instagram lub Facebook. Kontrola miejsca docelowego to jest tylko i wyłącznie Instagram. Nie chcemy tej reklamy wyświetlać na Facebooku, ponieważ nie ma to sensu. Dlaczego nie ma sensu? Bo robimy reklamę, która kieruje na Instagrama i ludzie mają tą reklamę widzieć tylko i wyłącznie na Instagrama, więc nie ma sensu, żeby Facebook przepalał te pieniądze i pokazywał to na innej platformie. Dzienny budżet. Powiedziałbym, że minimum trzydzieści złotych na jedną reklamę, jedną kreację do stu złotych dziennie. Więc to jest budżet, który powinieneś używać. Powyżej stu złotych dziennie nie polecam Ci tego robić, bo nie będziesz, nie będziesz wykorzystywał tego budżetu. Tak naprawdę nie Ty, tylko Meta nie wykorzysta tego budżetu. I zainteresowania. I tutaj zawsze te zainteresowania, ten targeting wybieramy właśnie po zainteresowaniach.
Gdzie w zależności od Twojej niszy, tego co robisz, Twojej oferty, musisz tak je dobrać, żeby były na tyle szerokie, ale też na tyle specyficzne, żeby Ci pomogły. Ja Ci polecam wybierać jedno zainteresowanie lub robić te reklamy na szeroko. Tak jak u mnie to może być właśnie przedsiębiorczość, biznes, finanse, social media marketing i coaching, edukacja albo pozyskiwanie kontaktów, marketing. Chcemy wybrać jedno. Oczywiście możemy to testować, ale największy powód tego, że reklamy działają, to jest przede wszystkim messaging, czyli to, co mówimy w reklamie. Tutaj mamy ręczne umiejscowienie i tu są konkretne umiejscowienia, w których ta reklama powinna być, być widoczna. Są to aktualności na Instagramie, karta Exploruj, Instagram Stories, Instagram Reels, rolki w profilu na Instagramie i that's it. To wszystko. Więc zrób sobie pauzę, zobacz, gdzie masz wyświetlać te reklamy i po prostu to zrób. Dalej mamy dodanie materiału, opis, krótki opis. Ja jestem fanem dawania naprawdę krótkich opisów, czyli coś w stylu zaobserwuj małpa konto, aby dowiedzieć się, jak osiągnąć A B C D Dream Outcome. W trackingu nie dodajemy nic, klikamy Publish i czekamy, aż te reklamy będą zatwierdzone. Przechodzimy teraz do skalowania reklam na Instagramie i masz dwie metody. Są dwie metody na skalowanie reklam. Skalowanie poziome i skalowanie pionowe. I jedna metoda jest lepsza, tak uważam szczerze, po tak naprawdę testowaniu obu metod. I na początku mamy skalowanie poziome i o co w tym chodzi? To jest po prostu uruchomienie tej samej reklamy z jedną zmienną. Na przykład opcja pierwsza. W momencie, kiedy mamy już jedną reklamę, która nam działa dobrze, czy jest to ten winner, nagrywamy po prostu ją ponownie. Najlepiej w innym otoczeniu, żeby trochę się to różniło. Więc nagrywamy po prostu ponownie reklamę. Następnie druga opcja to jest inny hook, czyli jak mamy reklamę, która składa się z hooku plus body plus C T A, czyli call to action, to body zostawiamy sobie takie same, ale tylko zmieniamy hook. Na przykład możemy sobie dograć kilka hooków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Czyli nagrywamy sobie kilka hooków i testujemy to w reklamie do tego samego body, bo jeśli ta reklama działa, to znaczy, że te body jest sprawdzone i call to action również sprawdzone. Więc żeby nie wymyślać koła na nowo, to po prostu testujemy same hooki, czyli te pierwsze, pierwsze zdania w reklamie. I opcja trzecia to jest ponowne nagranie z innym hookiem, inną scenerią, innym ubiorem. Zmieniamy najwięcej rzeczy, ale według mnie każda z tych opcji jest bardzo dobra. Najczęściej i najłatwiejszą opcją i najskuteczniejszą jest po prostu inny hook, więc też Ci to polecam robić. Następnie jeśli chodzi o skalowanie pionowe, to to jest po prostu klasyczne zwiększanie budżetu o dwadzieścia Co trzy cztery dni. Powiedziałem Ci właśnie przed chwilą, że jedną z tych metod jest lepsza i według mnie jest to skalowanie poziome, dlatego że jest o wiele bezpieczniejsze. W momencie, kiedy zwiększymy ten budżet o dwadzieścia procent, może być tak z reklamami właśnie na Instagramie, że po prostu przestaną nam działać dobrze. Opcja pierwsza jest taka, że nie będziemy wykorzystywali tego budżetu, czyli ten współczynnik wydanego hajsu, wydanych pieniędzy do efektów nie będzie w ogóle współmierny. Druga rzecz to jest to, druga opcja, że po prostu te reklamy w ogóle przestaną działać. Przestaną działać tak dobrze, jak działały. Załóżmy, miałeś koszt za follow trzy złote, nagle zwiększyłeś budżet o dwadzieścia procent, e, możesz mieć koszt za follow piętnaście złotych. I to by było wszystko w tym materiale. Dzięki za oglądanie. A jeśli chciałbyś z nami pracować jeden na jeden i jesteś coachem, trenerem, sprzedajesz swoją wiedzę po prostu online, masz ofertę high ticket albo chcesz ją stworzyć, to kliknij pierwszy link w opisie tego filmu i umów się na rozmowę jeden na jeden, na której sprawdzimy, czy to, co robimy, jest dla Ciebie i czy po prostu kwalifikujesz się do współpracy z nami. Więc jeszcze raz dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym materiale.